Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica. Dzisiaj postanowiłem, że jednak podbiję Silden, tak więc stoję sobie tutaj na domku, żeby zastrzelić pierwszego orka z łuku, a to ponieważ, żebym miał ich zaznaczone na czerwono, samym mieczem musiałem ich dobić, ale wątpię, żeby mi się to udało, ze względu na to, że jest duża ilość orków, orków tutaj i by mi uniemożliwiły w ogóle wszelakie dobicie orka z mojej strony, tak więc postanowiłem, że sobie pierwszego zabiję po prostu z łuku, a kolejnych zabiję normalnie z miecza. Okej, tylko teraz będzie nieco trudno w nich trafić, bo są <clears throat> w ruchu.
Nie chcę tu widzieć żadnych walczących mor, zrozumiano? Nie chcę tu widzieć żadnych walczących mor, zrozumiano?
Okej, no traf, traf, on jest mój.
Hej, spokój mi tu! Pokaż mu!
Okej, dobra. Sobie już zapiszę, w razie czego, bo nie chce mi się powtarzać. <clears throat> To jest troszeczkę męczące.
Nie jesteś dla mnie żadnym przeciwnikiem.
Wow, strasznie laguje. Muszę chyba się troszeczkę miejsca oddalić, bo nie da się tu w ogóle bić. Okej, drugi ork spadł. I jeszcze. Wow, <laughs> ale tutaj masakra jest.
No dalej!
O, moja głowa. Tylko poczekaj, chłopcze.
Okej, dobra, wycofamy się, wycofamy. O, wiedziałem, że tak będzie. Trudno. <clears throat> To zrobimy to troszeczkę inaczej. Wyjdziemy sobie z miasta i po prostu będziemy grupkami ich tutaj do siebie brać i zabijać. Tylko niech się wczyta, bo w tym miejscu, gdzie teraz jestem, to było straszne, straszne klatkowane, klatkowanie. Okej. Okej, okej. Wow. Jak mówiłem, lagi są okropne. W ogóle się nie da grać. Nie wiem, co to się dzieje. F P S-ów mam trzydzieści tylko. Zazwyczaj mam ponad sto, sto pięćdziesiąt. Wow. Okej. Tego myślę, że zabijemy z łuku. Tak, udało się. Kolejny widzę idzie do nas. <clears throat> A zapraszam. Twojego kolegę też. Tylko już więcej nie chcę was mieć na głowie. Okej. A fajnie, awans na następny poziom. Brakuje nam zaledwie pięciu punktów, żeby zdobyć umiejętność zabójca orków, która jest w zdolnościach łuczniczych.
Ponieważ... Znaczy, co ja mówię? <clears throat> Przyda mi się ta umiejętność cholernie, bo tylko jak widzicie <laughs> używam łuku. Bo jest nieco szybki, nie tak jak kusza, którą trzeba przeładowywać. <clears throat> W miarę to jakoś idzie. Myślę, że tak będziemy stopniowo jak brali, to jakoś wyzwolimy Silden. W Geldern będzie nieco trudniej, a to dlatego, że tam jest masakrycznie duża liczba szamanów, którzy potrafią być upierdliwi. <clears throat> Magia jesteśmy, jak widzicie, sto procent mamy wyraźliwość na to. Okej, tam widzę, jak ktoś ładuje we mnie z dystansu, więc przełożę się, przerzucę się na <clears throat> miecz, żeby tego w miarę szybko dobić i być w ruchu. Okej, myślę, że nas nie trafi.
Zatrzymaj się, Mora.
Okej, nie żyje. A, wiedziałem. Wow, ale masakra, jaka rzeźnia. Wszyscy niewolnicy, którzy tutaj byli, walczyli, polegli. I chyba nawet żadnego orka ze sobą nie wzięli <clears throat> na drugą stronę świata. Okej. Podjedzmy sobie tutaj troszeczkę. Zregenerujmy życie. No, chlebek sobie zjemy, bo nam niedużo brakuje. Zapiszę szybko. I przechodzimy do walki dalej. Brakuje nam zaledwie dwadzieścia tysięcy do zbroi paladyna. Tak więc bardzo fajnie. <clears throat> Wymagana też jest reputacja z tego, co kojarzę, sześćdziesiąt, a mamy teraz pięćdziesiąt cztery, tak więc troszeczkę nam brakuje. A, za dużo was tu jest. Dobra, teraz wystarczy mi ich tylko zabić i odejść trochę. <clears throat> Zebrała się ich dosyć spora grupka, a my sobie nie poradzimy tak łatwo z nimi. Okej, Quadir. Ty chyba stałeś koło młyna z tego, co kojarzę. Okej, dawaj. Ty masz jakiś taki specyficzny cios, jak się obkręcasz. <laughs> Ale spokojnie, do czasu też będziemy mieli takie. Udamy się na pustynię, to się nauczymy. <clears throat> Niebezpieczne teraz troszeczkę jest. Bo tam widzę, że co druga osoba posiada kuszę albo jakąś broń dystansową, z której mogą nas łatwo ściągnąć na dużą odległość. Wow, no właśnie, to jest <laughs> przerypane. Oni podczas gdy <clears throat> zaglądam do ekwipunku, mogą się poruszać. Jak wychodzę z menu, to po prostu oni mają mnie na, wy na wyciągnięcie broni.
Okej, to teraz my zaatakujemy. Wow, jaki ty szybki jesteś. Irmak. Co my dla ciebie zrobiliśmy w ogóle? Już nie pamiętam. Aha, Irmak to była osoba, która zaginęła. To był ork, któremu zaginęła halabarda, której nie mogliśmy za Chiny odnaleźć. Nie wiem w ogóle, gdzie ona się znajdowała. Ale mniejsza z tym. Już jest zadanie nieaktualne. Ork nie żyje. <clears throat> Wow, sporo was tam. Ja wiem, że mnie lubicie, ale chyba nie do tego stopnia, żeby mnie zamordować. Okej, gdzie jest ten... Dobra, to stopniowo jedziemy, po kolei. O, Gives, Gives. Nie wiem, jak się to czyta. Gives, tak, Gives. Oj, oddalimy się trochę. Może dojdziemy do obozu buntowników. Gdzieś tutaj się znajdowali na skraju. I myślę, że oni po... Znaczy się mogą nam udzielić pomocy w walce z orkami.
Tylko poczekaj, chłopcze.
<clears throat> Aha, tak, zgadza się. Też są wrogo nastawieni do nich, do najemników, jak i orków.
Ja ci pokażę.
Okej, to tu się pobawimy nieco mieczem. Okej, dawaj, tylko nie spadnij na ziemię. Okej, buntownik jeden. A, nie trafiłem w tego, co chciałem. No, widzę, że waleczny młynarz.
Pokazałeś mu.
Dawaj, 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 dawaj. Ładnie idzie. Tylko nie będę tutaj chyba wszystkich zgarniał. Wow, tam jest sporo orków i najemników, którzy ładują do nas z kuszy. I chyba nie tylko do nas, jak i do, do naszych buntowników, przyjaciół. Ale na razie nie oberwaliśmy ani razu. Zapewne sobie zaraz wykraczę i oberwę tak, że spadnę. <laughs> Okej, okej, dawaj, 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 dawaj. Okej, ładnie, ładnie. Dawaj, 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 dawaj. Tylko nie pozwól, żeby cię zaatakowali, uderzyli. Nadzieli na ostrze. O właśnie, to jest najgorsze. O, ładnie. I jeszcze zwiadowca. Dawaj, dawaj, okej. <clears throat> Chyba wszyscy. Nie, jeszcze jedna osoba została. Najemnik, no, na komboso. <laughs> Będzie chciał nas uderzyć, jak zazwyczaj bywa. Okej, dobra, lecimy z powrotem do miasta. Chyba że... Nie, jeszcze jest tu jakiś najemnik, stoi.
Pięknie. I nieżywy. <clears throat> Ta krwiopijca, z tego co mi się wydaje z przodu, ona już chyba nie powinna żyć. Ponieważ zabiłem ją już chyba po raz trzeci, ona non stop się wskrzesza. Nie wiadomo w jaki sposób. Ale dobra, mniejsza z tym. Wróćmy do miasta. Zobaczmy, gdzie oni w ogóle są. Jest tu, widzę jakiś rybak. Rybak też przeciwko nam? Aha. <laughs> Ładnie poszedł na innego strzała. Dawaj, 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 dawaj. O. Mamy dwóch orków z imieniem. Oj, będzie... A, wiedziałem, że tak się skończy. Niepotrzebnie przyszedłem w <clears throat> poziom dystansu, znaczy się, no, w pozycję dystansową, defensywną, jaką dystansową. Co ja w ogóle mówię za głupoty? Defensywną, o to mi chodziło. Ponieważ ciężko, no jak już odklikam to, to jeszcze nieco trzyma tą tarczę, nie jesteśmy w stanie na czas się odsunąć, żeby nas ork nie ciachnął ze swojego miecza, halabardy, krużwaroka albo jakichś tam <clears throat> przedmiotów, które używa przeciwko... <laughs> To było ładne. Dostał w nogę. Ich sobie ściągniemy na, na odległość. Nie będziemy się bawić i tracić życia niepotrzebnie. Nie dostałem? Aha, to jest chyba ten, co walczył ze mną na arenie, tak więc za nich doświadczenia już nie dostaniemy. Dawaj, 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 dawaj. Ciekawe, czy są jakieś lepsze miecze pod względem obrażeń zadawanych. Bo naprawdę z tego, co coś czuję, że mam słaby, bo to obrażenie to nie jest to, co jeszcze chciałbym, żeby było. A, koło głowy ci przyleciało. Masz farta, człowieku. Miecz półtora ręczny widzę. <laughs> Ściana to doleciała, ale go zabiła. <clears throat> Nieważne gdzie dostał, ważne, że nie żyje. Okej. Wyszczerzony furtian. Może sobie troszeczkę <clears throat> zwiększymy poziom życia, pasek zdrowia, bo jest nieco krucho z nami. Myślę, że już niedużo ich zostało, bo już się nie chce z nimi bić. <laughs> A jeszcze przed nami dwa miasta do wyzwolenia, znaczy się łącznie z tym dwa. Nie wiem, jak licząc Vengard. A, spieprzyłem. Tylko nie wiem, gdzie zapisałem w ogóle grę. Coś czuję, że będziemy znów musieli walczyć. Tylko nie, bo mi się naprawdę cholernie nie chce. Ha, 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 ha.
No, zapewne tak, bo nie zapisywałem chyba później. No właśnie, a spieprzyłem. Musicie wybaczyć. Nie no, raz, dwa to powinienem załatwić. Już mniej więcej wiem, jakich przeciwników będę się tutaj mógł spodziewać. <clears throat> Jarola, jakiegoś tam typka jeszcze. Nie dostałeś? Nie, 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 nie. No to super. Coś czuję, że my to z... zginiemy.
Upuszczę ci krwi.
Mm, pieprzona krwiopijca. Utrudniła nam tylko sprawę. No właśnie, bardzo dobrze, że nam tak się, tak, że tak się skończyło. To chyba przyszłości nie miałem, bo nie miałem żadnej już mikstury ani zaklęcia odtarzającego. Chyba, z tego co kojarzę, zaklęcie chyba możliwe, że mam. Ale wątpię, żeby mi się teraz udało go użyć. Ze względu na to, że non stop są orkowie przy nas, <clears throat> którzy nas na domiar złego ciągle atakują. Dobra, przejdziemy sobie tak szybko z boku. Myślę, że nas nie zauważyła krwiopijca. Nie, bardzo dobrze. Przejdziemy może z tej strony, nie będziemy wchodzić przez... Nie wiem, jakby to... Główno-boczne wejście. <laughs> Nie wiem, gdzie jest główne wejście. Zapewne tutaj, bo tu jest prowadzi jakiś szlak. Jakiś transportowy, nie wiem. O, najemnik orków, ok, dawaj.
Twoja kolej.
Zapraszam. I jeszcze jeden strzał, ok.
Ani kroku dalej.
Tam widzę naszego rybaka sław- sławnego, który pada po jednym strzale. O! A nie, wytrzymałeś. Wytrzymały ten był. O! <clears throat> A ty skąd tu się znalazłeś? No, wytłumacz mi. Jeszcze jeden strzał? Tak. Barack Obama. <laughs> Okej, jak mi się dzisiaj <clears throat> źle składa zdania oraz mówi, to jest masakra. Masakra. Wow. Właśnie, zapiszę sobie. Sobie troszeczkę orków i <clears throat> najemników pokonałem. A, to jest właśnie przerypane, że wszyscy naraz lecą, żeby nas zamordować. A to dla nas jest troszeczkę niekorzystne.
Okej. Jesteśmy za lekką barak. O, chyba nie. Oni nieco łatwiej to pokonują niż my. <clears throat> Wow, nosorożec. Może troszeczkę się podleczę i ucieknę na dystans, na większy dystans. Myślę, że ich ściągnę z łuku. Czy uda mi się w ogóle uciec od ciosu? Uda się. Okej. Okay. A. No, tempak. <laughs> Nie no, trąb. Okej. Jednego orka mniej. Wow, jak ci broń odleciała. <laughs> W kosmos. I jeszcze jeden najemnik. Tylko potem będę miał dosyć sporo zbierania, bo wszędzie są rozrzucane postacie. O, wyszczerzony furtian. Jeszcze więcej was tutaj jest. Czy się okaże, że cały Silden się zleciało tutaj. <laughs> Jeszcze nie widziałem naszego dowódcy, generała miasta. Jestem ciekawy, gdzie pewnie jak Wag siedzi sami jedyny w swojej siedzibie, a swoich ludzi oczywiście wysłał na wojnę. Dobra, wow, sporo was tu naprawdę. Ale widzę, że się coś bugujecie w tym miejscu, tak więc plus dla mnie. Czy nie wszyscy? Ganka. Dawaj, dawaj. Giń. Z tego, co się orientuję, dodatek Zmierzch Bogów to całkowicie nie jest dodatek do tej gry, tylko, <clears throat> nie wiem, oddzielna gra, która ma jakieś, nie wiem, dodatkowe questy do tej krainy, czy do krain, które są w Gothicu Trójce. Tak więc nie wiem, czy jest sens w ogóle przechodzenia Gothic, znaczy no, Zmierzchu Bogów. <clears throat> Jeszcze się okaże, jak czas na to pozwoli. Ja sobie nieco napiąłem grafik samych nagrywania gier. Jak widzicie, prowadzę dosyć <clears throat> sporo serii. Far Cry'a, Gothica, który no, jest naprawdę długą serią. Trzeba poświęcić dosyć sporo odcinków, żeby nagrać, zakończyć ją. Ale bardzo fajnie, podobają mi się takie projekty, plany. Potem Far Cry. Far Cry mi się pójdzie nieco zwinniej. Przysiądę się do niego weekend i spróbuję nagrać z całego, czy no od koń-, do końca samego. I odcinki dodawać, nie wiem, co drugi, codziennie, nie wiem, jeszcze się okaże. Bo Gothic na pewno codziennie będzie widniał na moim kanale. <clears throat> Z tego, co sobie liczyłem, to odcinków Gothica jeszcze nam... E, <clears throat> no, odcinków Gothica będzie jeszcze gdzieś około osiemdziesięciu, około setki, tak więc muszę jednak dodawać codziennie. Oj, już widzę, że nas <clears throat> dostają łukiem. O, tam są kolejni.
Okej, jeszcze jeden strzał. Okej, tu jeszcze ścierwojad widzę się dołączył do nas. Okej. Denpok, ciebie w ogóle nie kojarzę. Gdzie ty się znajdowałeś w ogóle w Silden, to nie wiem. Okej, wojownik. Z tobą będzie łatwo, bo jesteś sam, a sam dużo, dużo mi krzywdy nie zrobisz. Okej, kolejny widzę. Ochotnik. Okej, chodź do góry, bo nie chcę, żeby ci tam czepało na dole, bo nie, w ogóle, nie mogę ci w ogóle namierzyć. Jeszcze dwa strzały. Ostatni. Okej, i wracamy do miasta. Zobaczymy w ogóle, co się tam dzieje. Pewnie moich sojuszników ani jednego nie ma. Możliwe, że tylko Ra- Lars przeżył. Ten Nordmarczyk, którego wykupiliśmy z rąk y, Trompoka, tak? Chyba tak. Nieco ma lepszy ekwipunek niż niewolnicy. Jest cały ze stali okuty, tak więc szanse na przeżycie on ma chyba największe. Okej. Wykorzystamy sobie parę strzał. Dobra, przejdźmy może już do mieczyka. Okej, dwieście doświadczenia więcej. O, idzie chyba nas dowódca sam. A, jaki Bóg. Umbrak, tak. To jest sam dowódca, Silden, który naprawdę jest kiepski. <laughs> Zabij szpiega buntowników. Nie zabiłem szpiega buntowników, ale sobie zapiszę, ponieważ zabiłem samego dowódcę. Wow, skąd się tu znaleźliście? <clears throat> Dziwne. Ale nieważne, możliwe, że tam się gdzieś zaklinowali i teraz wrócili. Okej. Kurde, nie lubię orków z kuszą. <laughs> Wow, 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 wow. No, mogę zginąć.
Zatrzymaj się, Mora!
Szybko sobie ekwipunek otworzę, wypiję eliksiry, których jeszcze mam dosyć sporo, tak więc <clears throat> spoko. Dużo nam brakuje do następnego levela? Tak, ale jak widzicie poziom czterdzieści, tak więc ładnie idziemy. Ciekawe, ciekawy jestem, czy jest jakiś maksymalny level w Gothicu. Czy jest jakiś, nie wiem, <clears throat> granica, do której możemy w ogóle wyskilować, a ci wyekspić naszą postać.
Myślę, że nie ma, bo wątpię, żeby były jakieś ograniczenia w tej grze. Bo jeszcze przed nami, jakbyśmy chcieli wszystko odkryć, to potrzeba naprawdę masakrycznie dużo punktów nauki i umiejętności. Bo skillów tu jest od, od groma. Widzę, że znów się zaklinowali, ale to jest mi się ostatnia już, ostatni <laughs> sort orków. Brontop? Przecież ciebie chyba zabiłem już. Dobra, mniejsza z tym. To zabijecie po raz drugi. <clears throat> No, dawaj, dawaj. Kolejny. O, oj. Tu widzę, że kolega ma kuszę. Tylko żeby nas nie zranił, musimy się nieco ruszać. A bardzo dobrze, że zrezygnował z walki na dystans. Widocznie to nie miało sensu, tak jak i trzymanie, znaczy no jak walka na miecz ze mną, ponieważ się coś zaklinowali. A, nie buguję, nie cheatuję, tak więc. O. I właśnie oto tym sposobem, zabijając tego orka, wyzwoliliśmy Silden. Jak widzicie, reputacja nam wzrosła do... Nie? Myślałem, że będzie sto. No trudno. Mniejsza z tym. <clears throat> Orkowie właśnie uciekają i ich nie będziemy powstrzymywać, bo nie chcę się ich zabijać, ale widzę, że coś się zbugował, tak więc im troszeczkę pomogę. Tak więc dziękuję za oglądnięcie i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!